Dziś zawitaliśmy w Wodzisławiu Śląskim, czyli południowej bramie Polski, aby pomóc mieszkańcom tego miasta przekroczyć bramy ich świadomości i zapytać ich, co oni uważają o transplantacji. Czy chcieliby Państwo, aby Państwa organy zostały oddane do transplantacji po śmierci?
Myślę, że jeżeli już byłaby taka sytuacja, gdzie uleglibyśmy wypadkowi jakiemuś, z którego już wyjścia by nie było, oddanie wtedy organów, które by mogły uratować komu innemu życie, jak najbardziej byłoby wskazane i nie widzimy w tym żadnych przeszkód.
Ja się zgadzam z małżonkiem.
Tak chcielibyśmy dlatego, ponieważ ratujemy drugie życie człowiekowi, nie? A po co nam to do ziemi zakopać, że tak powiem, nie?
Tak, ja też tak uważam. No, na pewno jest to zalecane i polecane wszystkim.
Najważniejsze w tym momencie jest ratowanie drugiego człowieka. Jeżeli już nie można uratować osoby, która uległa wypadkowi, uległa jakiemuś stanowi chorobowemu, z którego już wyjścia nie ma, i oddanie jego organu mogłoby uratować inną osobę, to jak najbardziej jestem za tym. Tak należy robić po prostu.
No, decyzja by była na pewno trudna, ale chyba dzieci byłyby tego samego zdania.
Skoro już dla tej osoby nie ma innego wyjścia, jak tylko umrzeć, no więc dlaczego mam nie oddać swojego serca czy nerki, które się nadają jeszcze do tego. Po prostu, no ja uważam, że ratując drugiemu życie, zdrowie, warto po prostu.
Mi się wydaje, że większość jest może
Może za, ale później decyzje są różne, nie?
No.
A jakieś podejrzenia, dlaczego tak jest?
Podejrzenia, dlaczego tak jest, wie pani co? Można podejrzewać z powodu tego, no, że ludzie się obawiają chyba o swoje życie. Nie? Że później może, nie wiem, może się jeszcze, że się drugiemu jakby przekazał te serce, że może jeszcze by się obudził, a no nie wiem, na jakim tle ludzie myślą, nie?
No, no.
Trudno powiedzieć, naprawdę trudno.
Czy zdania w Polsce zapewne, no nie ma czegoś takiego jak jednomyślność, nie?
Tak.
Nie ma czegoś takiego, po prostu ile osób, tyle będzie zdań, tyle będzie poglądów na dany temat, jaki byśmy nie rozpatrywali. Myślę, że tutaj no, większość, na pewno większość, wydaje mi się, że powinna być za tym, żeby akurat organy, które mówię, mogą ratować innym życie, można było je wykorzystać i w ten sposób działać. Nie?
Pewnie, pewnie.
Jest to w tej chwili, no zresztą to jest w tej chwili no, jedyna droga.
No Tak.
jedyna droga.
To ja już nie mam nic do dodania. <laughs>